Może i my chcemy coś w życiu zagłuszyć. Zagłuszyć swoje sumienie, zagłuszyć brak miłości, zagłuszyć bałagan w domu, zagłuszyć swój grzech, zagłuszyć swoje dobre intencje, dobre wartościowe plany, marzenia, system swojej wartości zagłuszyć. Żyjemy w świecie hałasu. Ten świat hałasu dotyka każdego z nas. I jeśli w tym świecie hałasu, w tym wszystkim, co jest tempem naszego życia, nie będzie zatrzymania i refleksji nad sobą, nie będzie czasu na skupienie, to wszystko będzie piękne, ale nie będzie Emmanuela, Boga z nami. A ja bym chciał słowo Emmanuel trochę przetłumaczyć inaczej. Bóg ze mną. Czy On będzie ze mną? Czy On będzie we mnie? Czy On we mnie się narodzi? Narodzi na nowo. Papież Benedykt XVI w 2006 roku podczas adwentowych nieszporów powiedział takie słowa. Adwent to czas nadziei na świat bardziej sprawiedliwy i bardziej braterski. To czas, gdy powinni spotykać się ludzie wszystkich nacji i kultur, wierzący i niewierzący, których łączy pragnienie sprawiedliwości, przyszłości i pokoju. Każdy z nas marzy o lepszym życiu. Jeśli nie akceptujesz tego, które masz, a żyjesz światem marzeń, które rodzą się w twoim sercu, kiedy czekasz na sen, to może to jest tęsknota za innym światem, który może się w tobie urodzić. Jest to tęsknota, aby Bóg we mnie coś zmienił, abym ja zmieniał się w Nim i zmieniał się przez Niego. I potrzeba naszego adwentowego działania. Potrzeba, abyśmy powiedzieli sobie: wychodzę na pustynię swego serca, by dotknąć Boga swoim sercem, by razem z Nim może rozpocząć wszystko jeszcze raz na nowo. I dlatego ja potrzebuję adwentu, żeby pozbierać siebie. Potrzebuję rekolekcji, żeby siebie przemyśleć, żeby zacząć to wszystko jeszcze raz od nowa.